Stacja siódma. Pan Jezus upada pod krzyżem po raz drugi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Dla wielu ludzi, także ochrzczonych, życie to robienie kariery, dobre ustawienie się. Niestety, do tego potrzebne jest wejście w układy. Jeżeli człowiek zechce poddać się światu, władzy, wtedy będzie musiał stawać się nijaki, taki jak wszyscy. Wtedy nawet publiczne zrobienie znaku krzyża stanie się niemożliwe. Wówczas przy każdej okazji człowiek będzie powtarzał słowa Piotra: nie znam tego człowieka.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami i Ty, która współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami.